Anne Applebaum, Matka Polka. To wywiad rzeka Pawła Potoroczyna z amerykańską historyczką, a książkę wydało właśnie wydawnictwo OsnoVa. Ten wywiad rzeka obejmuje o, właściwie całe życie Anne Applebaum, od lat dzieciństwa aż po czasy najświeższe. Opowiada historię dziewczyny, która zafascynowana Europą Wschodnią i Rosją obrała Polskę za miejsce do życia. Obejmuje czas, jak powiedziałem, od dzieciństwa przez lata szkolne, studia na Uniwersytecie Yale, potem pierwsze prace, w tym dla e, wspaniałych, prestiżowych amerykańskich gazet na czele z The Washington Post, gdzie Anne Applebaum była redaktorem przez kilkanaście lat. Obejmuje ciężką, żmudną pracę nad książkami, nad wspomnianymi książkami historycznymi, które uznawane są za najlepsze w swoim gatunku. Obejmuje życie prywatne, obejmuje rozmaite refleksje na temat tego, co Anne Applebaum przydarzyło się na jej drodze życia. I właśnie ta wielość rejestrów jest chyba najcenniejszą, najfajniejszą cechą tej książki. To zasługa Pawła Potoroczyna, który prowadzi rozmowę z Anne Applebaum tak, by obejmowała ona wszystkie te sfery i bardzo zgrabnie porusza się właśnie po tych rozmaitych rejestrach. Zarówno znajdziemy w tej książce obrazki z życia codziennego, jak i wielką historię i wielką politykę. A Anne Applebaum miała okazję spotkać naprawdę bardzo znaczących ludzi na swojej drodze. Bardzo gorąco, gorąco polecam, bo ten wywiad się czyta jednym tchem. Wydawnictwo OsnoVa. A z bohaterką tej książki będziemy mieli okazję porozmawiać na Big Book Festival o tej książce i o również jej pracy i życiu. Rozmowę poprowadzi Bartosz Węglarczyk. Szczegóły na big book festival kropka p l.